I zaczynamy pierwszy trening. Przeciągnij się tak, żeby troszeczkę obudzić i ciało, i układ nerwowy. Przeciągnij się tak, jakbyś dopiero co wstawała z łóżka. Każdą część ciała. Super. Ok, stań sobie na szerokość bioder, wyciągnij kręgosłup, leciutko podciągnij pępek do kręgosłupa. I idziemy na palce i schodzimy do półprzysiadu. Parokrotnie, takie wyprosty ciała, delikatnie napinaj brzuch i pośladki, wyciągaj kręgosłup w górę. Jeszcze parę powtórzeń. Hop, dół, hop, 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 hop. Jeszcze raz. Góra, super. Teraz ściągamy ręce z góry, unosimy kolano. Daj sobie ciutkę szerzej nogi. Super. Obszerny ruch rąk. Jeszcze. Bardzo dobrze. Krok do boku i ramiona do boku. Świetnie. Sięgamy w jedną, drugą stronę. Leciutka rotacja w tułowiu. I sięgnij wyżej. Wyciągaj boki ciała. Głowa patrzy za ręką. Świetnie. Super. Stań troszeczkę szerzej. Schodzimy w dół, w górę. Nisko, góra. Kolana kieruj na zewnątrz. Proste plecy. Kolana w kierunku palców stóp. Bardzo dobrze. Stąd. Nieco bliżej stopy. Za jedną nogę krzyżujemy, za drugą. To nam się dzisiaj przyda w części głównej. Skup się na tym, aby plecy były proste. Pochylamy się w stawach biodrowych. Raz jedna ręka, raz druga. Świetnie. Jak czujesz, że przyspiesza Ci oddech, to o to chodzi. Jeszcze parę powtórzeń. Proste plecy, zejdź nisko. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Super. Idziemy na koniec maty. Schodzimy sobie do półprzysiadu. Idziemy dłońmi do przodu. Zostajemy, trzymamy deskę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Lewa stopa do lewej dłoni. Otwórz górę, odłóż, zamień. Przejściowa pozycja to deska. Otwieramy biodra w dół. Przeciągamy przód ciała i klatkę piersiową. Powtórz to jeszcze parę razy. Super. Jeszcze raz. Bardzo dobrze. Przejdź do deski, zostań. Cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź do psa z głową w dół, dociśnij pięty. Podreptaj chwilę w miejscu, przeciągnij tył nóg.
I wracamy do deski, do psa, do deski, do psa. Rozgrzewamy i nadgarstki, i obręcz barkową, stabilizację łopatki, brzuch, budzimy centrum. Jeszcze parę powtórzeń. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Super, daj nogi szerzej. Przejdź do półprzysiadu, do tyłu, puść głowę w dół i kręg po kręgu w górę. Powolutku, ok. Przeciągnij się na boki w jedną, w drugą. Super. Otwieramy klatkę, zamykamy, otwieramy, prostujemy nogi, uginamy. Jeszcze. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Super. Jedna noga na siebie, palce, druga noga i jeszcze jedna, druga. Pięta do pośladka. Bardzo dobrze. I końcówka rozgrzewki to aktywacja dla mięśni pośladków. Weź sobie mini band. Nawet jak nie masz, to możesz te ćwiczenia zrobić bez. Umieszczamy nieco poniżej kolan, tak w okolicach najszerszej części łydki i zaczynamy od kroków do boku. Kolana pchamy na zewnątrz. Zejdź sobie niżej, zobacz, mam ugięte ciało w biodrach, ręce do boku. Dosyć szybko. Tu nie chodzi o mocny wysiłek, ale trochę podniesienie tętna i obudzenie pośladków mięśni nóg. Mhm, jeszcze chwila. Bardzo dobrze. Plecy proste, ale pochylone. Czujemy powoli, co? I noga idzie lekko w tył. Jakbyś chciała gdzieś tam z tyłu jakąś piłkę kopnąć piętą. Ręce do przodu. Kolana ugięte, dopiero jak przenosisz nogę w tył, prostujesz. Mhm. Wiem, trochę duże tempo. Tak ma być. W części głównej też będziemy mieli dzisiaj troszeczkę cardio. Super. Szeroko, wąsko. Już czujemy pośladki. Jeszcze. Przy okazji podnosimy troszkę tętno. Jeszcze. Ręce też pracują. Jeszcze. Ok. Poprawiamy szybko matę. Idziemy. Powtóreczka. Do boku, do boku. Dodaj sobie ręce. Druga część aktywacji. Jeszcze. Tu jesteś pochylona. W biodrach, kolana pchamy na zewnątrz. Jeszcze. Jeszcze chwilę wytrzymaj. Pośladki budzą się, centrum się budzi, ręce pracują. Ok, i w tył. Jedna, druga. Dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze.
Ugięta. Ręce dodaj. Miała być rozgrzewka, co? A już jest ciężko. Dawaj, dawaj, jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa, jeden i nasza szeroko wąsko. Damy radę. Ostatnia część aktywacji. Szerzej nogi, jeżeli się uda. Ja mam akurat ten najtrudniejszy mini band, ale zawsze możesz wybrać taki, jaki Tobie służy do aktywacji. Jeszcze. Jeszcze chwila. Ok, luz. Mini band. Ściągamy. Napij się wody i przygotuj hantle. I zaczynamy część główną. Weź jedną hantlę. Zrób odbicie lustrzane do mnie, czyli stoisz na swojej prawej nodze. Ściągnij łopatki, pokażę Ci pierwsze wykonanie. Noga krzyżuje się za drugą, robiłyśmy to już dzisiaj w rozgrzewce. Schodzisz w dół, hantla blisko nogi, wstajesz w górę, odstawiasz nogę, ręka idzie nad bark, łokieć po skosie do przodu, nieco niżej niż bark. Jeszcze raz zobacz, nisko i hop. I lecimy ze mną, dziesięć powtórzeń. Jedziemy wolno w dół i góra raz. Wolno, proste plecy, hop. Pośladek w tył, brzuch Ci pomaga. Czwarty raz. Wyprost ciała. Piąty, obie nogi pracują. Szósty, hop. Siódmy, hop. Ósmy wolno, hop. Dziewiąty, hop. Dziesiąty, zatrzymaj. Wyciskamy nad głowę, dobra? Ręka z boku. Jedziemy dziesięć razy i raz w tempie. Dwa, szybciej w górę, wolniej w dół. Trzy, cztery, pięć, stabilny tułów. Sześć, siedem, wiem, że ciężkie. Osiem, damy radę. Dziewięć, dziesięć, super. Obejmujemy hantle z dwóch stron, stajemy szerzej, ugięte kolana, zobacz, dookoła głowy. Osiem powtórzeń w tą stronę. Jedziemy raz, robisz odbicie lustrzane do mnie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Całe ciało pracuje. Siedem i osiem. Świetnie. Bierzemy drugą hantlę. Stajemy na prawej nodze. Pokażę Ci martwy ciąg na jednej nodze. Kolano ugięte, druga noga idzie do tyłu, ściągnij łopatki. Wolno w dół, ręce wzdłuż nogi i wstajesz w górę. Albo do uniesienia kolana, albo do odstawienia. dziesięć powtórzeń. Wdech i wolno. I wstajemy raz. Wolno ręce blisko nogi. Trzy, nogę postawną lekko uginasz. Cztery. Hop. W razie czego możesz się podeprzeć. Pięć.
Sześć. Świetnie. Siedem. Szukaj tu równowagi. Osiem. Świetnie. Dziewięć. Szybciej wracamy, wolniej schodzimy. Dziesięć. Hop, odstawiamy hantle. I teraz. I przejdź do podporu przodem, czyli do tak zwanej deski. Najpierw Ci pokażę, co robimy. Będziemy podciągać kolano pod ciało. Ok? Przygotuj się, dłonie rozstaw, nogi do tyłu i lecimy. I raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć i ostatnie. Super. Przed nami ostatnie ćwiczonko cardio, czterdzieści pięć sekund sprintu w miejscu. Gotowa? Zaczynamy. Go! Najszybciej jak się da. Nie musisz stać w miejscu, możesz się poruszać. Do przodu, do tyłu, albo tylko w miejscu. Idziemy, idziemy. Użyj rąk, użyj nóg, nie zwalniaj. czterdzieści pięć sekund to trochę jest. Przyspiesz, przyspiesz. Zostało dwadzieścia jeden sekund. Dawaj. Jeszcze piętnaście sekund. Trzymamy, trzymamy. Nie zwalniaj. Wytrzymaj jeszcze chwilę. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Odpocznij. Bieg w miejscu, najszybciej jak się da, ale aż czterdzieści pięć sekund. Włączam timer. Lecimy. I hop. Dawaj. Tylko bieg w miejscu. Skup się tylko na intensywności. Mocno. Ręce, nogi amortyzują. Wysoko kolana. Używaj całego ciała. Jeszcze, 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 jeszcze. Hop, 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 hop. Pomóż sobie rękami. Jeszcze, jeszcze, wytrzymaj. Wiem, czterdzieści pięć sekund, a trwa bardzo długo. Jeszcze, jeszcze. Trzymaj to, trzymaj to. Ostatnie sekundy. I pięć, cztery, nie zwalniaj, trzy, dwa, jeden. Super. Odpocznij. Bardzo dobrze. Chwila przerwy dla Ciebie. Napij się wody. Teraz powtórzymy to wszystko na drugą stronę. Spokojnie odpocznij, wyrównaj oddech. Teraz nie musisz nic robić, żeby utrzymać to tętno wysoko. Nie, wręcz przeciwnie. Odpoczywaj. Pozwól, żeby oddech trochę wrócił. W idealnych warunkach oddech powinien wrócić do tego, co mieliśmy po rozgrzewce, ale pamiętaj, po rozgrzewce też było dosyć intensywnie. Rozluźnij sobie ręce i cały ten set, cały ten obwód powtarzamy na drugą stronę. Myślę, że powoli tętno spada, więc bierzemy sobie hantle.
Super. Gotowa? Robisz odbicie lustrzane do mnie, dlatego stajesz na swojej lewej nodze. Stopa tak jak naturalnie ją stawiasz, ciężar ciała właśnie na niej. Ręka do boku, skrzyżny i od razu skrzyżnego ręka w górę. Gotowa? dziesięć powtórzeń. Lecimy. Wolno w dół i w górę. Wolno w dół i od razu w górę. Wolno, blisko nogi prowadź. Proste plecy, pośladek w tył. Czwarty raz. Hop. Piąty. Świetnie. Głowa w przedłużeniu tułowia. Szósty, czyli kręgosłup neutralny. Siódmy. Ósmy. Dawaj, dawaj. Dziewiąty. Hop. Dziesiąty. Zostaje ręka. Szybkie wypchnięcia w górę. Lecimy. I raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, dookoła głowy w tą stronę. Osiem razy. Raz, dwa, obszerne, nie odchylaj się do tyłu. Trzy, ale rób duży ruch. Cztery, na boki w przód. Pięć, sześć, siedem i osiem. Ekstra. Bierzemy obie hantle i twoja lewa noga z przodu, prawa uniesiona. Ściągnij łopatki. Stabilnie. dziesięć martwych ciągów na jednej nodze. Wolno w dół, noga się lekko ugina. Hop. Dwa, ciało w jednej linii. Podciągnij brzuch. Trzy. W razie czego możesz się oprzeć. Cztery. Szukaj równowagi. Łopatki ściągnięte. Łokcie gdyby do ciała. Siedem. Hop. Osiem. Hop. Dziewięć. Hop. Dziesięć. Hop. Wracamy. Odkładamy. I kolejne ćwiczenie. Przejdź do podporu, czyli do tak zwanej deski. I też pod ciało podciągamy kolano. dwadzieścia powtórzeń. Jedziemy. I raz, dwa, trzy, cztery. Ściągnij łopatki. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, czyli dwadzieścia na stronę. I ostatnia część, cardio. Pamiętasz? Bieg w miejscu. trzy, dwa, jeden, go! Lecimy. czterdzieści pięć sekund sprintu.
W całym tym treningu są tylko cztery części cardio. To jest druga, zostały jeszcze dwie. Zdaj siebie więcej. Dawaj, mocno ręce. Nogi mocno. Amortyzujemy uderzenia o podłoże. dwadzieścia sekund zostało. Dawaj, dawaj. Trzymaj to tempo, trzymaj. <laughs> Wiem, że to trwa długo. Jeszcze. dziesięć sekund zostało. Jeszcze. Trzy, dwa, jeden. Stop. Odpocznij, napij się wody i za chwilę druga seria prawej i lewej strony. Zaczynamy drugą serię obwodu. Weź jedną hantlę. Zaczynamy na Twoją prawą nogę. Już znasz ćwiczenia. Ściągnij łopatki, skup się na dobrym wykonaniu. dziesięć powtórzeń. Wolno w dół i w górę. Raz, dwa i hop. Proste plecy. Trzy, pośladek w tył. Hop. Cztery i jednym ruchem. Piąty raz. Hop. Szósty. Siódmy. Rotacja w tułowiu. Ósmy. Hop. Dziewiąty, zejdź niżej. Jeszcze raz. Dziesiąty i od razu w górę dziesięć razy. Raz, dawaj. Wolniej w dół, szybciej w górę. Trzy, cztery, pięć, stabilizuj. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, świetnie. Dziesięć, dookoła głowy. W tą stronę. Raz, jeszcze siedem, dwa, trzy, świetnie. Cztery, wiem, że wymagające. Pięć, sześć, siedem, jeszcze raz. Osiem, bierzemy drugą hantlę. Martwy ciąg. Uwaga, na prawej nodze. Unieś nogę, pamiętaj, ja robię odbicie lustrzane do ciebie. Wolno w dół i góra. Proste plecy, ciało w jednej linii. Głowa w przedłużeniu tułowia. Czwarty raz. Ściągnij łopatki mocno. Piąty raz. W razie czego się podeprzyj. Szósty. Hop. Siódmy. Hop. Ósmy. Jeszcze dwa. Dziewiąty. Dziesiąty. Odkładamy hantle. Idziemy do podporu przodem. Tym razem kolana nie pod ciało, a po skosie. Ok? Jedziemy. I raz, raz, dwa, dwa. Po dziesięć na stronę, czyli dwadzieścia. Cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem. Dawaj. Osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, dziesięć. I nasze cardio, tym razem pajacyki, żeby było trochę ciekawiej. czterdzieści pięć sekund. Zaczynamy. I Hop, hop, hop. Staramy się utrzymać dosyć duże tempo. Ręce mocno do boku, kolana na zewnątrz, może zejść niżej. To troszkę zwolni, ale nie szkodzi. Dawaj, dawaj. trzydzieści sekund zostało. Jeszcze, jeszcze. Barki daleko od uszu. Jeszcze wytrzymaj. dwadzieścia sekund zostało. Trzymamy to. Jeszcze. piętnaście. Nie zwalniaj. Wiem, że to jest intensywne. Damy radę. Jeszcze chwilka. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Bardzo dobrze. Odpocznij i za chwilę zaczniemy drugą stronę. Możesz się napić wody, rozluźnić. I ostatnie powtórzenie obwodu przed nami, tym razem na lewą stronę. Weź bezpiecznie jedną hantlę. Ja robię Twoje odbicie lustrzane. Ręka do boku, ściągnij łopatki, wyprostuj się. Wiesz, co robisz, skup się na dobrym wykonaniu. I skrzyżny w tył. Wolno. I góra. Raz. Wolno. Dwa. Nisko. Trzy. Nisko. Cztery. Oddychaj. Pięć. Góra. Sześć. Po połowie. Siedem. Dawaj. Osiem. Jeszcze dwa. Dziewięć. Przed nami ostatni. Dziesięć i od razu w górę dziesięć razy. I raz. Dwa. Wiem, że trudne. Trzy. Napnij brzuch. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Dawaj. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Obie ręce w tą stronę. Lecimy osiem razy. Raz. Dwa. Oddychaj. Trzy. Cztery. Nogi lekko ugięte. Pięć. Sześć. Do ośmiu. Siedem. Osiem. Bierzemy drugą hantlę. Martwy ciąg. Na twojej lewej nodze ja robię odbicie lustrzane. Unieś nogę, ściągnij łopatki i od razu lecimy. Wolno w dół, stabilnie na nodze, wracamy. Drugi raz, hantle blisko nogi. Trzeci raz. Ściskamy ręce do boków ciała. Trzeci. Hop, staramy się mieć ciało w dole równoległe do podłoża. Piąty, jak trzeba, to odstaw nogę dla równowagi. Szósty. Siódmy. Ósmy. Jeszcze dwa. Dziewiąty. Dziesiąty. Świetnie. Odkładamy hantle i schodzimy do podporu przodem. I tak jak na drugą stronę w drugiej serii po skosie, dwadzieścia powtórzeń. Jedziemy i hop, hop, dwa, Trzy, oddychaj, wiem, że tu ciężko. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wstajemy, ostatnie cardio. Pajacyki czterdzieści pięć sekund, uwaga. Zaczynamy i jedziesz. Postaraj się jeszcze wydobyć z siebie troszkę sił na te ostatnie pajacyki. Potem już zwalniamy, rozciągamy się. Ręce mocno, kolana na zewnątrz. Jeszcze, jeszcze. dwadzieścia pięć sekund. Damy radę. Nie zwalniaj. Możesz dać szerzej nogi, zejść niżej. Jeszcze piętnaście sekund. Dawaj, dawaj. Oddech przyspieszony, co? Ostatnie sekundy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop. Super, gratuluję. Wiem, że to nie było łatwe. Dałyśmy radę. Rozluźnij całe ciało. Ten przyspieszony oddech jest normalny, więc chwilę poczekamy. Aż troszeczkę zwolni, rozluźniamy ciało. Możesz strzepnąć ręce, strzepnąć nogi. To zawsze jest bardzo przyjemne i bardzo rozluźniające. Super, stań nieco szerzej. Weź głęboki wdech. Wydech. I jeszcze raz wdech. Wydech. Unieś ręce w górę, wdech. Z wydechem do boku. Wdech. Z wydechem do boku. I powtórzmy to jeszcze raz. Wdech. Wydech. Tym razem ugnij nogi, przeciągnij ciało, zostań. Wdech. Wydech. Świetnie, zostań nisko. Otwórz klatkę piersiową, wdech, zostajemy tu chwilę, mostek w górę, kciuki w tył, broda leciutko w górę, żebra w górę. I wydech, zaokrąglamy plecy. Małe palce do siebie, głowa pochylona, biodra pod siebie. I otwórz jeszcze raz. Wdech. I wydech. Bardzo dobrze, świetnie. Teraz jedna noga z przodu, palce do siebie, biodra w tył, uginamy się w biodrach, palce na siebie, możesz się oprzeć na nodze, na drugiej nodze, jak Ci wygodnie. Rozciągamy tył uda. Bardzo dobrze. Tą samą nogę podnosimy, piętę do pośladka, biodro nie w tył, a do przodu, kolano do kolana. Trzymamy. Leciutko rozciągamy czworogłowy uda. Ta sama noga, która jest uniesiona w tył, dociskamy piętę do podłoża, a przednią uginamy, żeby rozciągnąć nieco mięśnie łydki. Super. Oddech cały czas jeszcze jest podniesiony, ale na pewno czujesz, że już jest lepiej <laughs> niż na końcu części głównej. Rozluźnij.
Bardzo dobrze. Druga noga, palce na siebie. Uginamy się w biodrach. Podciągnij, oprzyj się na nodze. Pochylasz proste ciało, pośladek w tył. Proste plecy. Świetnie. Wyprostuj się. Ta noga do pośladka, kolano do kolana, biodro w przód. Wyciągnij ciało. Bardzo dobrze. Ta noga do tyłu, stopy są równolegle, dociskamy łydkę, dociskamy piętę do podłoża, rozciągamy łydkę, uginamy kolano. Wracamy z tym oddechem powoli do stabilnego tętna, takiego spoczynkowego. Powoli, powoli. Rozluźniamy, strzepujemy nogi, ręce. Weź sobie głęboki wdech. Wyciągnij w górę, wydech, przeciągnij. I jeszcze raz wdech. Może być z siebie dumna, bo to nie był łatwy trening. I jeszcze raz wdech, wydech. I do zobaczenia na następnym treningu.